Kochani, cześć kochani, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj robimy challenge Odycy 2. Będzie Odycy 3 jutro z kolą challenge. Mam mleko i sok z czarnej porzeczki. Módlcie się, żebym nie żygał. Nawet mleka nie lubię, więc muszę jakoś to przeżyć. Piję mleko. Ziomki, jak piję to i nie zwymiotuję, to dajecie mi pod tym filmem 10 łapek w górę. Umawiamy się tak. Spoko. Nie. Dobra, teraz sok. Jestem na rolkach. Nie, nie wymiotowałem. To mleko było, wyleciało mi z ust, naprawdę. Prawie zaraz wymiotuję. Dobra, jestem, bo musiałem iść do toalety. Nie wymiotowałem. Musiałem na sracza iść. Tyle jeszcze, proszę. Chcę mieć 10 łapek pod tym filmem. Pierwsze, że nie lubię mleka. Po drugie, nie chce mi się pić, a po trzecie, piję z tym ohydnym sokiem. Dobrze jest. Dobrze jest.
Myślę o wakacjach słonecznych. Przecież niedługo lato. Dobra, ziomeczki, więc wypiłem. Teraz muszę to wypić. Udało się. Wypiłem mleko i sok. Ziomki. Nie zwymiotowałem, ale prawie bym żygał. Dobrze, więc to było na tyle w dzisiejszym challenge'u. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw kciuka w górę, czerwony przycisk na dole, ten długi, subskrybuj. Dobrze, więc komentuj, tak jak mówię, lajkuj, subuj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!